Witajcie, z tej strony Kaprol, to jest kolejny odcinek z gry Brawl Stars na moim kanale. Jak widzieliście już w poprzednim odcinku, który był wczoraj, no to tak, codziennie na moich obu kanałach, zarówno jak na Kaprolu 317.2 i na tym głównym kanale, będą się pojawiały jeden film dziennie, od poniedziałku do niedzieli, przez cały styczeń, co dało mi do zrobienia 62 filmy około, z czego 20 mam już nagranych, więc do 10 stycznia starczy mi na spokojnie, bo dzisiaj jest 19 grudnia, więc mam jeszcze 11 dni, żeby nagrać te wszystkie filmy, więc planuję nagrać 20 do tego czasu, do 31 grudnia planuję nagrać 20 filmów, żeby mieć już do 10 stycznia i po prostu od 9 stycznia polecę dalej z kolejnymi 20. Tak codziennie na obu kanałach będą pojawiały się filmy. No może nie o równych godzinach, ale planuję zrobić tak, że na obu kanałach filmy, znaczy, że na kanale Kaprol 317, czyli na tym, filmy pomiędzy 15 a 16, tylko że ja w środę akurat kończę o 15 szkołę, więc jeżeli będą zdalne, to mi to ułatwi, ale jeżeli nie, no to kończy się lekcja i od razu muszę wstawiać film, więc pomiędzy 16 a 17 na tym kanale są filmy, a na drugim kanale pomiędzy 17 a 18. Po styczniu wrócimy już do starego rozkładu, czyli 8 filmów w tygodniu. Dobra, ale dzisiaj przejdziemy sobie to, by zdobyć darmowego megaboxa. Przynajmniej postaramy się przejść, bo już mam dwie porażki. Więc dobra, zaczynamy. Tutaj jest dobra Emz, więc zaczynamy, a wy już macie przyspieszę tempo tego wydarzenia. Dobrze, jak widzieliście, druga runda wygrana bez problemu, kolejne 100 star pointsów. I może czekajcie, co jest w gwiezdnym sklepie dzisiaj? Właśnie muszę uzbierać te 50 tysięcy star pointsów. A, Liga Mocy mi idzie słabo, więc najprawdopodobniej tego skina nie kupię. Ale postaram się, bo Ligę Mocy ja wręcz nienawidzę grać, ale dobra. Lecimy już kolejną rundę.
Dobra, pierwszy etap udało się przejść bez większego problemu, więc teraz czeka nas etap drugi. Scena główna, więc teraz tak. To będzie dobry Surge. Ale niestety nie mam z kim robić tego challenge, więc robię go solo. No to będzie dobry Surge i Gears, przyspieszenie w krzakach na pewno. I zmniejszenie trwałości efektów lub tarcza, zmniejszenie trwałości efektów będzie lepsze raczej. Dobra, więc teraz Star Power. Surge w głównym ataku wyrzuca teraz pociski, które rozdzielają się po trafieniu w ścianę. Surge zachowuje ulepszenie super ataku na pierwszym poziomie przez całą długość meczu, zostaje przy tym, ponieważ po prostu na pierwszym poziomie ataku to jest po prostu jak bez ulepszenia. Czyli ten poziom, który teraz mam. No. Nie no, żeby to było takich. Wywalę. Kurde, nie zdążyłem wywalić, ale Primo sobie raczej da radę. I Teo dziwo sobie dał radę. Dobra. Ale w ogóle kiedy weszły te duelsy, to tak lagowało grę. I nie tylko mi, moim znajomym też. Tak lagowało grę, że się praktycznie grać nie dało, no. No i hop, cyk, kolejne ulepszenie. I chyba mamy gola. I dobra, tam jest szelka, więc trzeba ją porobić. O ty. I dobra, mamy gola. O, miałem dać przyspieszone, to podoba, to po tej rundzie dam, bo musiałbym teraz wyłączyć nagrywanie. Dobra, git. Ajajajaj. Właśnie lagowało mi coraz bardziej, bo zwalniało tempo gry. No kurde, dajcie mi jeszcze raz trafić. Żebym chociaż był szybszy. Dziękuję. No ej, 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 co ty mnie chcesz zabić, co? Dobra. Te Dynamike trafi? I brawo, kolejna runda wygrana. Już w ogóle ostatnio mi coraz łatwiej do challenge. Ale dobra. Więc wy już macie przyspieszone tempo tego etapu.
Słuchajcie, <laughs> to jest całe to jest jego challenge, bo miałem na koncie 34 gemy, ale wydałem na skina za 29 gemów, więc tak to by było mnie stać, żebym mógł zakupić te próby. Ale niestety mnie nie stać. To jest za 19 gemów, no. Ajajajajaj. Oj, kurde. Już tak blisko było. Ale słuchajcie, moja średnia w wyzwaniach to jest zawsze 5. Tutaj wygrałem 10, ale to dosłownie na farcie. Z ostatnią szansą. Dobra, niestety się nie udało, ale dobra, więc to by było na tyle. Ale czekajcie, może będzie stać na skina, za karę sobie kupię. To mi się nie podoba, mało osób go ma, ale dobra, za karę go kupię. To poczekajcie chwileczkę, ja na szybko dobiję te Star Pointsy. Dobra, udało mi się. Więc mam już plus kolejne 200 Star Pointsów za 15 rangę na Griffie, więc <sighs> niestety kupujemy tego skina. No i kup. Ajajajaj, ale dobra, stosujmy tego skina przynajmniej. W ogóle się teraz mało skupiam na wbijaniu wyższych rank, jak na przykład typu 21. No to nie jest jakoś dużo, ale mało się teraz skupiam, ponieważ chcę wszystkie postacie wbić na 20 rangę. Żeby za każdą dostawać te Star Points. Dobra, gdzie mamy Barleya? Tutaj. Więc teraz przetestujmy tego skina. No na pierwszy rzut oka niczym się nie różni, chyba tak jest, ale dobra, spróbujmy, weźmy sobie na solo. <sighs> No niestety przegrana w challenge'u była. Ale to był tylko megabox, więc nic straconego wielkiego. Dobra, lecimy. Teraz tak zobaczmy strzały. Chociaż strzały powinni dać czerwone, no. A nie takie, no. Strzały mogłyby być czerwone albo jakiegokolwiek innego koloru. Tak wam powiem. Hop, hop, hop. Bo niebieskie do czerwonego skina to nie pasuje w ogóle.
Dobra. O nie, o nie, on ma do leczenia. Więc teraz kurna unikać jego strzałów. O kurde. Dobra, niestety się nie udało, ale dobra. Więc to by było na tyle. Trzymajcie się. Do zobaczenia i cześć. Ja biorę się za nagrywanie kolejnego odcinka.